Proste, szybkie, jakościowe rozwiązania makijażowe. Co Ty na to? Jedna paletka, która pomieści w sobie wszystko to, czego potrzebujesz w swoim makijażu. I dziś propozycja mojego makijażu w tej formie, z bronzerem, różem i czterema cieniami, z których użyłam tak naprawdę trzy, plus cień bazowy. Ta paletka daje możliwości wykonania tego makijażu i dziesiątek innych, o których tylko zapragniesz. Dodatkowo krople blasku, rozświetlacz w postaci kropli blasku i masz zestaw, który tak naprawdę da Ci tysiące, dziesiątki możliwości.
Zanim przejdziemy do paletki, zaczynamy zawsze od najlepiej skrojonej, szytej na miarę pielęgnacji, która będzie piękną bazą pod makijaż. Na usta balsam satynowych ust, no i ścięty pędzelek, bestseller do aplikacji podkładu, dzięki któremu podkład jest bardziej wydajny, no i staje się naszą drugą skórą. Przykrywamy całość nawilżającym, jedwabistym pudrem wygładzającym, zaznaczamy brwi i jesteśmy gotowe, żeby wprawić paletkę w ruch. Zaczynamy od oka, pokażę Ci krok po kroku, jak nałożyć cienie. Zaczynając od cienia bazowego, który jest podstawą naszego makijażu, który pięknie zmatowi nam oko i zaznaczy przestrzeń pod łukiem brwiowym i w wewnętrznym kąciku oka. Trzy pędzelki wystarczą. Dziś użyję paletki czterech brązowych cieni i pokażę Ci, jak piękne, satynowe, łatwe w obsłudze są to cienie. Połyskujący cień nakładamy na ruchomej powiece i w wewnętrznym kąciku oka. To sprawi, że zaznaczymy, wybijemy oko, będzie większe i tak naprawdę powiększamy oko każdym kolejnym ruchem, bo nieco ciemniejszym brązowym cieniem zaznaczamy powiekę opadającą. Najpierw nakładamy go ściętym pędzelkiem, później blendujemy miotełką. Ciut ciemniejszy cień, którym tak naprawdę zarysowujemy tę samą przestrzeń, po to, żebyśmy dodały spojrzeniu głębi, powiększyły oko. Takie jest zadanie tego ciemniejszego cienia. I najciemniejszy cień wykorzystamy jako kreskę na 1/3 powierzchni oka, zaznaczając, zagęszczając linię rzęs. Kilka ruchów i zobacz, jak lekki, fajny, dzienny efekt, podkręcony może być też efektem wieczorowym. Teraz sięgam po bronzer, który nakładam na kości, na skroni i na linii żuchwy po to, żeby schować chomiczki, wysmuklić owal twarzy i sprawić, że ta buźka będzie fajna, trójwymiarowa. Natomiast róż nakładamy w miejscu najbardziej wystającym, wzdłuż bronzera, ale skupiając się bardziej na centrum naszej twarzy. Na deser rozświetlacz w postaci kropli blasku. Używamy do ich wtłoczenia w skórę pędzla do podkładu. Zaznaczmy jeszcze łuk kupidyna, grzbiet noska i tak naprawdę makijaż gotowy. Usta są dopełnieniem tego makijażu. Jeśli potrzebujesz takiej kompaktowej paletki, zostaw komentarz paleta. Każdy z produktów dostępny u mnie. Zapraszam.